Siemaneczko, jestem Monares. Dzisiaj sobie zagramy w Into The Dead, odcinek trzeci. Zapraszam was do oglądania. Dzisiaj spróbujemy właśnie przebić nasz rekord w metrach, czyli w ucieczce od zombie. Próbowaliśmy w drugim odcinku, się nie udało. Musimy też zrobić zadanie, żeby zdobyć piłę. Oczywiście musiałem tu zakupić ponownie pieska Cezara naszego i pistoleta. Więc no, dalej, szybciej wstawaj, już to przerabialiśmy. To ładuj i let's go. Biegnij, biegnij hen daleko, jak najdalej. Ciekawe, czy my do tej wieży, która jest pod, amuni- pod amunicją pokazana, bo to wygląda, jakby to było naprawdę wciul daleko. Tutaj mamy zrzut, więc trochę zużyję amunicji. Wolę, żeby się nie marnował. Dobra, biegnijmy, biegnijmy. Tutaj, żeby też nie zahaczyć o te betonowe, nie wiem, tak wyglądają trochę. W sensie z, z kształtu wy, wywnioskowałem to, że to są takie betonowe. Betonowe cuśka. Ale to raczej to nie są chyba betonowe, albo metalowe bardziej. Mogłoby to być, ale nieważne. Tak przebiegniemy, tak panu pominiemy, tak też. Dobra. Mm. Gdzie? Tutaj siebie nie chcemy przytulać dzisiaj. Dzisiaj spróbujemy nie dać się przytulić. Tutaj zużyjemy amunicję, bo mamy tutaj zrzut. Pięknie. Tutaj kukurydza, więc uwaga właśnie na to. Myślałem, że jakoś ich wyminę, ale niestety się to nie udało. Dostałem za to karę. Mogłem strzelać, ale no pomyślałem, a może ich jakoś sneaky wyminę, ale sneaky, no sneaky to może nie, ale ich ominę ogólnie. Ale niestety się nie udało, więc no. Jest to tak, że właśnie się nie udało pominąć i to jest właśnie to. Że kukurydza też jest zabójcza. Albo i bardziej zabójcza niż zombie. Tutaj niestety nie uda mi się zrzutu zabrać aż chłop. Chociaż tego się jak, jak widzę, to dwa amunicje, dwa naboje byśmy tylko dostali, więc no, dużo byśmy nie zyskali. Tak jak dużo nie mamy, ale już wolę chyba przy przejściu ten zrzut sobie zabrać. I dodatkowo właśnie amunicję, ja pierniczę, blisko by było. Ponownie byśmy zaliczyli faile jak w tamtym odcinku, że przy, nie wiem, przy którymś tam metrach właśnie <laughs> zaliczyliśmy już przy, przytulenie. Tutaj niestety nam nie udało mi się tego zrzutu zabrać. Niestety. Ale tutaj cyk. Cyk, o. No akurat mieliśmy empty już. <laughs> Z ideolo się udało zabrać.
Dobra, ciebie nie ma tutaj, co nam tu da? Uuu, amunicję? Spoko. Przyda się. Wcześniej były takie nagrobki z yy, kamizelką, a kuloodporną, chociaż tutaj kamizelką przeciw zombiakom. Oj, muszę uważać. Oj, oj, oj. No. Blisko, ale udało się ominąć jakoś, nie dać się przytulić. Yy, kontynuując tamto, były takie właśnie nagrobki, gdzie mogliśmy kamizelkę dostać, a tutaj dostaliśmy amunicję. W tamtym nagrobku, w sensie. Dobra, yy, dużo nam nie brakuje do pobicia rekordu. O, pięknie, Cezar. Ale też trzeba uważać w tych lasach, bo jak się obijesz o drzewo, no to masz trochę gorzej. Tak siaki jest gorzej, bo to jest mniejsza przestrzeń. E, mniejsza przestrzeń do ucieczki, trzeba się jakoś wymijać. Oj, właśnie tak tutaj. Drzewo zaliczone. O, tam był ten nagrobek z amunicją. I jest nowy rekord distance. Dobra. Tutaj mamy amunicję, spoko. Tutaj może dobra, dużo to nie, nie uzupełnię. Oczywiście pies zaczyna już szczekać, więc przepraszam, jeśli to usłyszycie. Jeśli nie, no to, to dobrze. Dobra, oj, oj, już <laughs> zaczyna ich robić więcej. This is not good. I jeszcze pewnie ci, którzy wsta-, są ci, którzy wstają nagle właśnie spod tym. No, ogólnie nagle wstają. To, o, właśnie. Chciałem powiedzieć, że tutaj wyminiemy, ominiemy, ale tego zombiaka nie wyminiemy. Trudno. Nowy rekord na klasyku, spoko. Dobra. Wiecie co, ja sobie to skipnę, ja już chcę tu mieć piłę. I voilà, jeszcze sto monet dostaliśmy. Nice. Następna strzelba będzie, no, no to tym lepiej. Będziemy chcieli to zrobić. Dobra, lecimy. Użyć dwóch pewnie broni, a nie perks na zombiakach. Podczas ucieczki oczywiście. No, raczej tu my nie będziemy tutaj stać, postać na sama nie stoi. Przebiec dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Spoko. Dobra, mamy piłę. Jakiej mam użyć? Hmm. Aha, tak. No dobra, no to mamy. To lecimy, dawać mi kogoś. Bum. Nie ma. Ale widzę, że piła szybciej się zużyje, więc tutaj mamy plusa i minusa. Plusem pewnie będzie to, że piła może podczas jak będziemy skakać mi się zachwiewać, no to możemy na pewno tak jak przeciąć zombiaka tą piłą, ale no szybciej się zużyje. A to będzie miała minusy tylko. No ale zawsze to lepsze, no bo Nie wiem, no, zawsze lepszy. Chociaż nie, wolałbym chyba tę sówkę. A pistolet by mi na dłużej starczył, no ale teraz byśmy mieli tylko piłę. No, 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 tutaj wyminiemy. Na szczęście tutaj dało się wyminąć, nie tak jak w tamtym zombiaku przy kukurydzie. Ach. Bum, przecięty. Dużo nam paliwa nie zostało w tej pile. Co zrobić? Tutaj spróbuję jakoś przeciąć tak, a dalej, kurczę, myślałem, że uda mi się tak ładnie ich poprzecinać, jeszcze jeśli sobie przejść. Oj, no, no, tutaj, tutaj już jest, tak, jeszcze, jeszcze ci, którzy powstają nagle i wstają. Dobra, tutaj pięknie Cezar zlikwidował go. Tutaj ominąć drzewo, żeby nie zaliczyć drzewa. Mm, o, tam jest zrzut, pięknie, dawać mi go. I od razu piły użyj. No, pięknie. Okej, czy uda nam się jeszcze pobić rekord? I don't know. Zobaczymy, czy nam się uda. Czy też nie. Okej, tu minąć. No. Było blisko. Ponownie by nas złapał, ale no, na szczęście nas nie złapał. Okej. Hmm. Wolę ich nie przytulać. Oj, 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 no. Fajnie, tylko że już nie mamy piły. <laughs> Oj, tam jest taki piękny zrzut, ale no nie uda mi się zabrać niestety. Tak. O, ale tutaj jest przy okazji, więc tutaj zdążymy zebrać. Zebrać. No. Dobra, tu przybijemy się. O kurczę, o kurczę. Oj, oj, nie, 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 nie. No nie. A czy mamy nowy rekord przy okazji i już tyle nagrałem? No dobra, no. No co, zakończymy ten odcinek. Tutaj mogłem podwoić nagrodę, ale nie dziękuję. Jeszcze mi reklam tu brakowało. I czego jeszcze? Dobra, zobaczymy, czy nam się udało. Uuu, udało się pięknie, mamy strzelbę. W następnym odcinku test strzelby, ale dziś, na dzisiaj to będzie koniec. Ja dziękuję wam za oglądanie i cóż, do następnego.